Z Ewangelii według świętego Mateusza. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejsze spośród wielkich miast Judy, gdyż z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, mojego ludu. Dziś ewangelista Mateusz cytuje nam proroctwo Starego Testamentu i cytuje z zachwytem nad faktem, że w Bożych rękach to, co malutkie, staje się wielkie. Bóg ma wielkie umiłowanie do tego, co małe, skromne, zmarginalizowane czy peryferyjne. Bóg ma wielkie umiłowanie do tego, co w oczach ludzkich nieważne albo w ogóle niepotrzebne. Kto z nas znałby Betlejem, kto z nas znałby jakąś mieścinę na końcu świata, na peryferiach ówczesnego Cesarstwa Rzymskiego, gdyby nie to, że tam narodził się Król Królów, Pan Panów, Stwórca całego świata, Alfa i Omega. Może o swojej duszy i o swoim życiu myślisz, że jest małe, nieważne, a Bóg, jak w Betlejem, w tobie właśnie znajduje upodobanie. Do zobaczenia jutro.